Pojebany vloger.
Siemano, Antalya. Patrzcie, Przywarski nosi mi plecaczki.
Zasy trzeba.
Ach, nie,
Na tym poziomie wstydu się nosi.
to się nazywa dobry kolega, nie?
Trzeba przebrać ten spodnie, bo jest zajebiście gorąco już.
Będziemy wyzywać. Tak.
Coś jeszcze?
Nic, no właśnie, przebieramy się i
No tam.
zawijamy się dzisiaj z Antalii. Nie będziemy tutaj siedzieć.
Nie, trochę to nie trochę tego nie przemyśleliśmy logistycznie, ale nie będziemy wam teraz mówić, dlaczego jesteśmy tu, a nie gdzie indziej.
Przyjedziemy tutaj za parę dni. Tak.
Bo na dobrą sprawę powinniśmy pojechać najpierw do Pamukkale i później pojechać tu, żeby już się nie wracać, ale takie jest życie.
Tak. Tak, to będzie wyjaśnione kiedyś.
Za 2 tygodnie. <laughs>
Dobra. Przebieranko i spodonko.
Kurwa, już jest taki klimacik, co?
Czuć taki
Czuć nadmorski klimat, no.
śródziemnomorski, no.
Czuć bez kitu.
Siema. Jedziemy z Mustafą? Mustafa? Dobry. O kurwa.
Dobra. Twoja woda?
Moja, moja. A więc tak. Strzelamy. Maseczka w autobusie.
Ole ty.
A więc tak. Jedziemy do miasteczka Tekirova.
No kurwa, znalazłem tego.
Do znajomego kolegi.
Znalazłem 50 groszy, ty.
I tam będziemy przez kolejnych parę dni. 3, może 2. Zobaczymy. Tekirova. Właśnie tam zmierzamy. Właśnie tak. To są emocje, ale emocje. Nie, dobra, jeszcze nie ma emocji, ale będą. Tam się będzie działo. Witamy w kurorcie. Tego jeszcze nie grali.
Nie. Że na wakacjach.
Tak, będziemy teraz...
Pierwszy raz od 3 lat.
Ale trzeba odpocząć teraz, nie?
Mhm.
Po tym kurczę jeżdżeniu.
O, spałem tu chyba z 14 godzin.
Ja jestem wyjebany, nic nie spałem teraz.
O.
Pilnowałem.
Siemaneczko bąbelki, jesteśmy w biurze turystycznym Escape Adventures. Czekamy na Pawła, ziomeczka, u którego będziemy nocowali następne 2-3 nocki. Jesteśmy już u Pawła na hacjendzie. Tak udostępnił nam taki fajniusieńki pokoik. Mamy tutaj kuchenkę, możemy sobie pogotować, na pewno będziemy gotować. Paweł jednak musiał szybko wracać do pracy, nie miał czasu teraz z nami za bardzo posiedzieć. Będzie wieczorem, więc na pewno pogadamy o jakichś ciekawych rzeczach. I zobaczymy, co się tu wykluje. No, zobaczymy, będzie na pewno ciekawie, coś się będzie działo. Tylko jeszcze nie wiem co. Bardzo, bardzo spokojne miejsce. Słychać odgłosy kurek, palemki, pochillować. Wieczorem na pewno zapytamy Pawła o życie, o ceny wynajmu, o różnego typu takich różnych rzeczy związanych z życiem i codziennością w Turcji. A tymczasem z Piotrusiem ogarniamy się, idziemy do sklepu po zakupy. Będziemy gotować obiadus i idziemy zrobić research okolicy i przygotować się na przygody, które będą na nas czekać jutro.
Czerwony, co?
Patrzcie, tutaj sad granatowy. Z tych drzew sporo.
Co jak on nagrywa przed kamerą?
Wpadajcie na mój kanał.
Kulisy powstawania bazy.
<laughs> Patrzcie, kulisy powstawania filmów Piotra w mojej kuchni, także tak jest. A granaty pewnie zaraz też wysabrujemy, nie? Piotruś, na spróbowanko.
Michał, powiedz coś o życiu.
O życiu powiem tylko tak. Każdy orze jak może. Raz na traktorze, a raz nie.
Trawa bajzel. Widać cię w ogóle? Widać.
Rolnik. Pozdrawiam wszystkich. Zostawcie suba. Się zasuwa. Znowu rozjebałem klapka, znaczy chciałem powiedzieć, że rozwaliłem. Dobra. Jesteśmy już z Pawłem. Po robocie chillujemy sobie. Siema Paweł.
Siema, siema.
<laughs> Chillujemy sobie po turecku, była herbatka, kawka.
Będzie piwko dla Pablo, bo młody nie pije.
Nie. Młody poszedł po rozum do głowy. <laughs> To jest właśnie Paweł. <clears throat> Paweł też ma kanał na YouTubie.
Oglądajcie Czy masz jaja? Oglądajcie Piotr Polo Przywarski.
To wszyscy oglądają.
Wiesz co? Jest taka mała ciekawostka, że praktycznie 95% widzów na tym kanale jest od Piotrka.
Tak, u mnie 90% widzów jest od wojownika, także pozdrawiam wojownika.
<laughs> Bo tak się zaczęło. Tak.
A później jeszcze wejdą ode mnie może, jak włączę kamerę.
My sobie miło na razie spędzamy czas, gadamy, może później jeszcze pogadamy trochę więcej. I co? Wpadajcie na kanał Pawła. Czy masz jaja? Sprawdźcie, czy macie jaja. <laughs>
Nie,
Czy przelecielibyście się paralotnią?
A, właśnie.
żeby sprawdzić, czy masz jaja, trzeba się przelecieć ze mną, koniecznie.
A to... Tak. A o tym będzie później. Nie... Przebiteczka, panowie. Paweł nie może uwierzyć, bo ja tak nagrywam z tej przedniej, dziwnie to wygląda.
Czekaj, bo mi brzuch wywaliło po tym piwie.
Ja dlatego też się kameruję, tylko od szyi w górę.
Muszę wciągać. Muszę wciągać.
Te inne, które wyglądały niby lepiej, to były za 4 pary za 10 dolarów, czyli wychodzi za 50. No w Polsce tyle samo, to z dwóch kamer lecimy. Dobra, witam serdecznie.
Tak. <laughs>
<laughs> Siemano. <laughs> Nie kupujemy.
Od kuchni, wszystko od kuchni.
Polo.
Okay?
Patrzcie, jak gościu gada po turecku.
Patrzcie, jak gościu gada po turecku.
Mix cheese mushroom.
<laughs>
Tak?
A w ramach wieczornego chillingu zeszliśmy jeszcze na kolacyjkę.
Pająkiem na...
Także sobie oszamamy i idziemy do domu.
Polecam kanał Baza Travel.
Dzięki, Pablo. <laughs>
W ogóle z gościem mamy podobne korzenie. Pracowaliśmy, on pracuje nadal w Norwegii. Ja pozdrawiam całą Norwegię. Ktoś tam jeszcze mnie pamięta.
Pablo stary wyjadacz, już w latach 90.
Ktoś tam jeszcze mnie w Norwegii pamięta.
tam urzędował.
<laughs>
A już parę osób przeogląda, nie? Z Norwegii. Może ktoś się...
Z Norwegii mnie... Tomasz Tucki, pozdrawiam.
Pozdrawiamy Tomka, jeżeli to ogląda. A my zasiadamy do wieczerzy.
Nagrywajcie, to będę mówił. Zobaczcie, to jedzenie nazywa się pide.
Znowu mój brzuch nagrywa, no.
Czekaj,
Kurczę.
Wygląda bardzo apetycznie. I tutaj jest taki chlebek. To jest mięso, pieczarki.
Ser.
jak w smaku?
Taka turecka pizza.
Zajebiste.
Tak.
Jedliśmy to w
W Saraju, w Istambule.
Saraju w Istambule.
YouTuberzy w akcji. Poczekajcie, poczekajcie.
Zobaczcie, tu jest <laughs> jakaś sałatka.
Tak, bardziej. Jak się spotka trzech youtuberów.
Pomidory są pomidory, moi drodzy.
<laughs>
I czerwona kapusta.
Co?
Octem.
Przyjechałem tutaj. No wiesz,
Prywatne historie się nie nagrywa.
Ale to jest tak właśnie, może być nagrana? Serio?
może być nagrane, spoko.
No. Piotrek.
Przyjechałem tutaj pierwszy raz do Turcji. Wiesz, u mnie w głowie Turcja, kraj muzułmański, nie piją nic. Przyjeżdżam tutaj, chłopaki <laughs> otwierają Chivas Regal, 18-letni, i zaczynamy pić alkohol. Ja już w szoku głębokim. No to wiesz, chcę być miłym. Pytam się, jak jest na zdrowie po turecku. A gość mi mówi, amına koyayım.
Nakuje.
Amına koyayım. Amına koyayım to znaczy fuck you. <laughs>
A i ci tak powiedział, tak?
Następna, tak,
W balona go zrobili.
gość mi mówi, no jak powinno się po turecku mówić na zdrowie. A Monakuję. Zapisałem sobie, wyuczyłem się. Przyjeżdża szef. Jest impreza następna. Co Pablo robi? Bierze szklankę. Dużo Turków wokół siedzi. Pablo bierze szklankę.
A na chuja.
Wznosi toast, a Monakujem.
<laughs> Jaka reakcja?
Zamarli, wszyscy zamarli, wiesz?
Ale co?
Ale szef na tyle wyluzowany, że wiesz, zaczął po prostu sikać ze śmiechu. I wszyscy zaczęli sikać ze śmiechu. Także taka historia.
Patrz, jak ten Baza nagrywa. Śmiesznie to wygląda. Przednią kamerą i podtrzymuję jeszcze drugą rączką statyw, ale mało widać, światło mało pada.
Statyw. Teraz malutko, maliutko.
Uff.
Po ludzku. Yo. Dobra, to jest mistrz polewa herbaty.
Śmieję się nie odzywać. Chińska.
Telefon mi w kadr włożyłeś, ziomusi. To gorsze niż moje zyzyki. <laughs> Jak się mówi po chińsku, dziękuję?
Siesie.
Szyszy.
Siesie.
Nie szesze. Siesie.
Siesie.
Szyszy, no to...
Także siesie, herbatka, spanko i do widzonka.
Jeszcze
Dzisiaj dzień nie był zbyt produktywny, był bardziej aklimatyzacyjny, zapoznawczy, chillowy, chilloutowy. Kładziemy się spać. Dobranoc wszystkim. Dziękuję, pozdrawiam. Zostawcie suba, łapkę i widzimy się jutro. Elko.